E, Siemano, z tej strony ShadowGamer i witam dzisiaj w pierwszym odcinku e, z mojego kursu programowania do biblioteki A P I DirectX jedenaście. E, w tej serii pokażę, jak zbudować swoją własną aplikację graficzną. E, Pokażę też, jak na przykład e, przyjmować wejście z klawiatury, e, myszki bądź jakiegoś innego urządzenia. Nie wiem, pokroju pada, kierownicy, nie wiem, maty do tańczenia. Też niestety maty do tańczenia wam nie pokażę, bo nie posiadam takiej. Aczkolwiek myślę, że na przykład kierownicę czy pada na spokojnie byśmy byli w stanie ogarnąć. E, oraz też to myślę, że jako ostatni element zajmiemy się biblioteką Direct Audio, czyli jak sama nazwa sugeruje, będziemy się zajmować dźwiękiem. E, mianowicie tak, e, kurs ten będzie bardziej praktyczny niż teoretyczny. E, wyjaśnię tam jakieś, powiedzmy, mm, najważniejsze elementy teoretyczne, które musicie znać, aczkolwiek, no jak mówię, będzie tu więcej pisania kodu niż jakby samego gadania. E, mianowicie, co będziemy potrzebować do tego kursu? E, stosunkowo na razie w dzisiejszym i myślę kilku przyszłych odcinkach niewiele, e, bo będziemy potrzebować tak, e, Visual Studio, może być dwa tysiące dziewiętnaście, może być dwa tysiące dwadzieścia dwa. Myślę, że nawet dwa tysiące siedemnaście się nada, aczkolwiek to już jest, to już jest mocno ryzykowne. Nie wiem, czy tam potrzebne rzeczy będą. Eee, teraz tak. To jest jedyna rzecz, którą będziemy potrzebować na najbliższe kilka odcinków. Mm. Natomiast jeśli chcecie korzystać z innego edytora, nie wiem, pokroju CLiona, CodeBlocksa, mm, CodeLite czy Visual Studio Code, e, wtedy upewnijcie się, że macie Windows dziesięć bądź jedenaście S D K. Tak, e, ja będę korzystał z, konkretnie z wersji, e, S D K, e, dziesięć kropka zero kropka dwadzieścia dwa, e, sześćdziesiąt dwa jeden kropka zero. E, tak, jeśli chodzi o standard języka C, e, w związku, że wiem, że pewnie będą osoby, które będą korzystać, e, z Visual Studio, e, dziewiętnastki, e, to zaznaczę tu mm, wersję siedemnastą. Myślę, że tu nie powinno się zmienić dużo rzeczy. Mm. Jak mamy już tutaj w projekcie, myślę, że mamy wszystko. Mm. Właśnie, jak edytuje się też te właściwości projektu, bądźcie pewni, że macie ustawione wszystkie konfiguracje dla wszystkich platform. Bo czasami się zda-, zdarza, że na przykład, e, będziecie mieć coś takiego. I tego nie chcecie, bo wtedy zedytujecie dla, e, jedynie konfiguracji debug dla wersji sześćdziesięcioczterobitowej i powiedzmy, jak będziecie chcieli się tu przełączyć na jakiś release, to wam potem nie będzie działać. E, więc wszystkie konfiguracje, wszystkie platformy. E, output i tyle. To można sobie zmienić, aczkolwiek tak naprawdę to nie będzie miało wpływu na kompilację. To po prostu będziecie mieli inną ścieżkę wyjściową, tak? Yy, co dalej? Tutaj na razie zostawiamy sobie wszystko, jak chcemy. Yy, co jest? Czemu mi się zacięło? O, super! O, dobra, działa już. E, mianowicie, jeszcze jedna rzecz. E, możliwe, że pojawią się tu jakieś jeszcze inne biblioteki, z których będę korzystał. Najprawdopodobniej e, teraz odpalimy świeżą kartę. GitHub. E, najprawdopodobniej Loguru od Emika, aczkolwiek e, to jedynie z tej biblioteki będę omawiał to, co potrzebujemy, czyli jakby same logi. E, nie wiem, czy będziemy je robić, czy na przykład skorzystam z jakiejś innej biblioteki, bo jeszcze z jakiej fajniejszej jest S P D log, aczkolwiek, aha, on mi teraz S P D log od Gabime, ona też jest w miarę fajna. Ona jest na licencji M I T. E, Loguru chyba też. Możliwe też, że jeszcze zajrzymy do biblioteki M I od Coolz. E, aczkolwiek nie wiem, czy będziemy chcieli to robić. Myślę, że tak. Myślę, że będzie to fajne jako jakiś bonusowy odcinek. Aczkolwiek e, no to ten nie będę się nad tym jakoś zbytnio skupiał. Tak raczej jedynie tam pokażę jakieś konkretne zastosowania, bez jakichś konkretnych wyjaśnień, wyjaśnień, co się dzieje. E, mianowicie, jak już jesteśmy przy temacie bonusowych odcinków, e, no jak mówiłem, ten kurs będzie bardziej praktyczny niż teoretyczny, aczkolwiek jeżeli będziecie chcieli, żebym rozwinął się na jakiś temat, coś dokładniej omówił, e, to wtedy to zrobię. Tylko po prostu będziecie musieli dać znać w komentarzu, że na przykład, nie wiem, omów tam powiedzmy jak-, jakieś tam zagadnienie, co nie, powiedzmy, e, omów teorię stojącą powiedzmy za, e, nie wiem, za mapowaniem tekstur czy antyaliasingiem. Spoko, mogę to zrobić. Tylko po prostu, no jak mówię, musicie dać znać. E, cały kod też, e, najprawdopodobniej wrzucę na GitHuba mojego. Link będzie w opisie do repozytorium. Hmm. Albo wrzucę gdzieś na coś innego. Hmm. Aczkolwiek dobra, jak już mamy to, to zaczynajmy. Hmm. A więc stwórzmy sobie naszą, e, nasz plik main kropka C P P. Tak. E, e, dobra. E, no zobaczmy, czy się chce skompilować wszystko. Ja szczerze mówiąc, jak zaczynacie jakiś projekt, mm, to zanim zaczniecie cokolwiek pisać, polecam zrobić sobie taki szybki test, przynajmniej wiecie, czy ustawienia kompilatora macie poprawne. Yy, dobra. A więc myślę, że możemy zaczynać, tak. E, pierwsze, czego będziemy potrzebować, to mm, windows kropka h. To, o ile się nie mylę, jest no, w Windows dziesięć S D K jako element tego. E, ponieważ, e, wiadomo, żeby napisać aplikację graficzną, musimy mieć okno. Tak. E, powiedzmy, e, to jest co? To jest prywatna z muzyką. Dobra, odpalę jeszcze raz. Powiedzmy, nie wiem, czy to mm, okno przeglądarki, co nie, e, czy okno czegoś innego. No jakby musimy mieć to okno, żeby zrobić jakąkolwiek aplikację graficzną. No bez okna ani rusz. No i będziemy korzystać z tak zwanego Win A P I, zwanego również czasami Win trzydzieści dwa. Hmm.
Hmm, I wszystko, czego potrzebujemy na razie, to jest ten nagłówek. Hmm. A więc tak, e, w WinAPI, żeby e, najpierw stworzyć okno, musimy zarejestrować jego klasę. Ale żeby zarejestrować tą klasę, najpierw musimy ją stworzyć i zdefiniować. Czyli teraz... Mm, teraz nie wiem, chcecie komentarze po angielsku czy po polsku? Na razie będę pisał po polsku, ale jeżeli, no, jak mówię, zajdzie potrzeba, to to zmienię na angielski. Więc tak. E, stworzenie i zdefiniowanie klasy okna. I teraz jest e, jedna ważna rzecz. E, teraz tak. Mm, znowu w konfiguracji, w zaawansowanych, co nie, opcjach. Mamy coś takiego jak character set, co się będzie chyba po polsku nazywać zestaw znaków. I mamy dwie opcje, Unicode oraz Multibyte. To wbrew pozorom ma znaczenie, ponieważ jeżeli mamy e, Unicode, będziemy używać W N D class X W, natomiast jeśli mamy Multibyte, będziemy używać A. Aczkolwiek e, możemy zostać po prostu W N D class X i o ile się nie mylę, w większości przypadków e, WinAPI sobie to poprawnie wykryje. E, a więc teraz tak. E, przelecimy przez te opcje, może ja sobie rozwinę i zrobię je w, w takiej kolejności, jaka jest w dokumentacji Microsoftu. Czyli tak, najpierw unsigned int C B size. No i jak mam opis w dokumentacji, jest to rozmiar struktury w bitach. Nie, w bajtach, przepraszam. Źle przetłumaczyłem. I nawet na Microsoft mówi, że najlepiej ustawić to na size of W N D class X. A ja się przyznam, że tak zawsze robię. Możemy lecieć dalej. Co my mamy dalej? Uint style. To jest odpowiedzialne za... Mm, o Jezu, gdzie mi wywaliło. Przepraszam. To są tak zwane y, style klasy. Y, one są odpowiedzialne za pewne zachowanie okna, a więc teraz E, tu mam jakieś lepsze rozpisanie? No wiadomo, że nie. Pewnie to jest dokumentacja Microsoftu. E, teraz to jest chyba C S H. Tak. E, chcemy dwa C S H redraw i C, C S V redraw. Teraz tak. E, e, postaram się rozwinąć ten skrót. E, to jest class style horizontal redraw oraz class style vertical redraw. E, mianowicie odpowiada to za, że jeśli zmienimy rozmiar naszego okna, to jakby cała jego zawartość zostanie przerysowana na nowo. Ja aktualnie to chcę, bo z własnego doświadczenia wiem, że jeśli się tego nie umieści, mogą czasami występować różne dziwne glitche graficzne, czego oczywiście my nie chcemy. E, chcemy za każdym razem przerysowywać, e, jeśli zmieni się nam coś z oknem. E, co mam tam dalej? W N D proc. E, mm, W N D proc. Teraz tak, ja to, e, to def window proc jest tymczasowe. Tym się zajmiemy prawdopodobnie w którymś z przyszłych odcinków. Ale tak, e, W N D to odpowiada za to, jak nasze okno się będzie zachowywać. Tak, czyli na przykład e, co ma się dziać, jak okno zostanie zamknięte, jak zmieni swój rozmiar, jak zostanie zminimalizowane, jak nie wiem, jak powiedzmy stracimy fokus tego okna. E, I tam jest chyba jeszcze kilka innych rzeczy. E, nie wiem, czy jest tu jakoś fajnie opisane. Mm. Mianowicie, bo yy, jest tu? Pokaż, to nie, to nie jest tak dobrze opisane, jakbym chciał. System defined messages. O, o to mi chodzi. Mm, w związku z tym, że Win A P I działa na tak zwanych no, message'ach, no jest ich trochę sporo, to możemy na przykład zdefiniować, co się stanie, jak na przykład jest jakiś konkretny message? V M General Scroll.
No, na przykład V M Paint. I z, e, co można? O, i na przykład o, W M Destroy, na przykład, co nie? Czyli to jest, gdy no, okno zostanie zniszczone, co nie? Zamknięte. I na przykład możemy sobie zdefiniować, co w tym momencie ma się stać. No w tym wypadku tutaj e, jest, e, że ma zostać e, wysłana kolejna wiadomość, w tym wypadku W M quit. I zazwyczaj W M quit po prostu informuje o tym, że aplikacja ma zakończyć swoje działanie. E, tak, na razie będę używał w tym odcinku domyślnego, tego dostarczanego przez Windowsa, aczkolwiek potem napiszemy swój własny. E, dobra, wracając do naszej klasy, co mamy dalej? E, int C B C L S extra i to jest tak, no, że można zaalokować dodatkowe bajty e, dla no, klasy okna. E, a więc C L S extra równa się zero. Nie chcemy alokować żadnej dodatkowej pamięci. E, C B W N D extra to jest dokładnie to samo, tylko żebyśmy alokowali dodatkową pamięć e, dla... Teraz nie jestem do końca pewien, jak się tłumaczy słowo instance. Chyba instancja. Wydaje mi się, że jest poprawnym tłumaczeniem dla instancji naszego okna. Zresztą pewnie ktoś mnie w komentarzach poprawi. Yy, właśnie przez przypadek pokazałem swojego Discorda. Super. Myślę, że o ile że tam nie było nic, co czego bym nie chciał pokazywać ludziom. Dobra, hInstance. Mm. To jest po prostu handle to instance that contains the window procedure for the class. Eee, powiem tyle. Na razie zostawimy sobie to na null pointerze. Na tym się skupię bardziej w przyszłych odcinkach. E, e, H-icon to jest, jaką ikonę ma mieć nasze okno. Czyli no, o, to, to, to i to jest, to są ikony po prostu. Eee, jeżeli zostawimy tu null pointer, on będzie korzystał z tej domyślnej Windowsowej ikony aplikacji. Hmm. Potem co mamy? Pewnie H B R background? Nie, H-cursor. E, możemy też, jak widać, ustawić jakiś customowy kursor. Ja tego nie chcę, więc również null pointer. I będzie, o, ten domyślny taka strzałka. E, co jest dalej? H-brush.
E, A B R background. E, tak, tu na przykład możemy ustawić e, tło e, naszego okna, aczkolwiek my nie chcemy tego robić, bo nawet jakbyśmy to ustawili, to potem DirectX by to nadpisywał. E, co mamy dalej? L P C W S T R L P S Z menu name. E, to również jest null pointer. Hmm. Null pointer. E, tak, e, menu, przynajmniej w bibliotece Win A P I, mm, to jest po prostu to, te rozwijane takie okienka, to, to się po prostu nazywa menu. W związku, że my nie chcemy czegoś takiego w oknie, to po prostu zostawiamy to puste. E, co mamy dalej? L P S Z class name. To akurat jest ważne. Z class name, czyli to jest nazwa klasy naszego okna. I teraz tak, w związku, że użyłem Unicode'a, muszę dać e, tą L-kę. E, ponieważ tak, jeżeli byśmy używali wielobajtowego, to byłoby tu L P C S T R. Natomiast w związku, że używamy Unicode'a, mamy jeszcze W, czyli chcemy używać jakby e, nie chara, tak, tylko wchara. E, czyli tam jest po prostu, o ile wiem, rozszerzony zestaw znaków. E, nie wiem, ja sobie na przykład nazwę base window. Hmm. I chyba ostatnia opcja tam została. E, H icon S M. To jest po prostu e, mniejsza ikona, na przykład e, mniejsza ikona to jest, jak będzie się wyświetlać nam w folderze. E, zresztą pokażę. E, tak, H icon S M odpowiada za te tutaj małe ikonki, gdy zwykłe odpowiada za to. E, powiem tyle, ja zazwyczaj robię tak. Mm, H icon S M równa się wisek kropka h icon. Ponieważ, jak możemy zobaczyć, oba to ten sam rodzaj zmiennej, więc nawet nie trzeba bawić się w kastowanie. I wtedy jakby ikona w folderze, ikona aplikacji tutaj, czy tutaj chyba też odpowiada S M, mi się wydaje. Nie wiem, czy teraz będzie to widać, ale yy, wydaje mi się, że też S M. Yy, będzie po prostu taka sama. A więc teraz, yy, gdy już mamy to zdefiniowane, możemy zarejestrować naszą klasę okna, czyli rejestracja klasy okna. I po prostu jest, jest do tego funkcja register class.
I znowu mamy opcję A i W. Hmm, możemy użyć makra, ono sobie powinno poradzić. No jak widać, u mnie jest W. Teraz tak, e, on chce tu wskaźnik do W N D class X W, czyli jako referencję podajemy mu to, co przed chwilą stworzyliśmy. Teraz tak, e, mm, musimy stworzyć nasze okno e, i do tego mamy H W N D. Nie wiem, czy to jest do końca określić taką strukturę. Chyba tak. Ja myślę, że spokojnie mogę to określić jako strukturę, ale mniejsza z tym. Mm, damy sobie W N D po prostu. I do tego również mam funkcję create window. E, można wziąć opcję X, ja wolę zwykłą. I teraz tak. E, tutaj nasze, jakby, że tak powiem, wartości muszą się zgadzać. Czyli tutaj podajemy, jaką klasę okna chcemy mieć. No ja chcę mieć tą, którą przed chwilą sobie stworzyliśmy i zarejestrowaliśmy. E, teraz tak, nazwa okna, czyli można sobie na przykład na, napiszę sobie kurs DirectX. E, D W Style W S Overlap Window. E, teraz tak, X, Y. Aha, bo jeszcze nie skupiłem tym D W Style. To jest, to odpowiada za to, jak mniej więcej będzie wyglądać nasze okno. E, W S Overlapped Window oznacza, że możemy zmienić jego rozmiar, możemy, mamy tego X-a i możemy też minimalizować. Jakbym dał samo overlapped, to chyba jedynie mógłbym zamykać. E, ale mniejsza z tym. Mhm. I teraz tak, e, tu parametry X, Y, ja je zawsze zdaję na zero. E, I to po prostu oznacza, od którego punktu zacznie nasze okno być rysowane. zero, zero to jest zawsze lewy górny róg. Mm, I idzie to, wiadomo, X idą po tej osi, Y po tej. E, teraz to jest szerokość naszego okna, ja sobie ustawiam tysiąc dwieście osiemdziesiąt, e, wysokość siedemset dwadzieścia, czyli mam rozdzielczość H D. E, H W N D parent. E, to jest, jakbyśmy chcieli mieć okna zagnieżdżone. Na przykład o, jak na przykład ma Visual Studio, można robić takie rzeczy.
Że można na przykład mieć zagnieżdżone okna, ale no my nie mamy żadnego innego okna, w którym można by to było zagnieździć. Eee, H menu, nie chcemy tego. H instance też null pointer. L param null pointer. Eee, I teraz tak, podajemy sobie funkcję show window, czyli pokaż okno. Eee, prosi nas o podanie naszego okna oraz mm, jest, przyjmuje inta N C M D show. I tutaj po prostu możemy sobie wybrać, co nie, w jaki sposób ma pokazać. Bo na przykład możemy dać, e, na przykład mamy show default, mamy show minimize, czyli okno ma się stworzyć, ma się pojawić i ma się zminimalizować od razu, show maximize, maksymalizować. I e, domyślny to jest, że po prostu ma się pokazać o domyślnych rozmiarach. Ma być widoczne, ma się pokazać, że tak powiem, na pierwszy plan i tyle. No i to by chyba było na tyle, co byśmy potrzebowali na razie. Tak, i jak widzieliśmy, nasze okno pojawiło się, ale od razu znikło. No i to robi sens, bo stworzyliśmy naszą klasę, zarejestrowaliśmy ją, stworzyliśmy okno, mm, tu nie umieściłem komentarza. E, e, pokazaliśmy nasze okno, no ale potem zaraz wyszliśmy z aplikacji. No to można zrobić coś takiego. Chociaż nie wiem, czy to będzie dobre. Mm, lepiej zróbmy tak. While true. Tak, czyli mam nieskończoną pętlę. No jak widać, nasze okno się pokazuje. No ale jak widać, jest w ogóle nieresponsywne, co nie? Nie reaguje na to, na to cokolwiek się dzieje. Więc while true odpada. I mianowicie teraz, yy, jak się robi takie rzeczy? Jest kilka sposobów, ja preferuję ten. Mianowicie tworzymy sobie zmienną M S G, yy, zostawiam pustą. I teraz tak, yy, nasłuchujemy, jakie, że tak powiem, message wysyła nam nasze okno. I będziemy czekać na jeden yy, message konkretnie, czyli dopóki message nie równa się ten, który chcemy, W M quit. E, wtedy mamy nasłuchiwać. E, tu. E, tak. Tu zapodajemy naszą referencję. zero, zero, zero i tutaj P M remove.
No i dobra, jak już wyłapaliśmy jakąś wiadomość, to ją tłumaczymy. Oraz no dispatch, czyli no wysyłamy, tak to myślę, że można powiedzieć. No i możemy teraz zobaczyć. Wow, nasze okno jest responsywne. Rozszerza się, maksymalizuje się, minimalizuje się oraz się zamyka. No ale halo. Okno się zamknęło, a nasza aplikacja nie wyszła. Otóż dlatego, iż e, def window proc e, nigdy e, nie wysyła wiadomości W M quit chyba. Znaczy na pewno nie wysyła, jak zamkniemy okno, czy kiedykolwiek ją wysyła, wydaje mi się, że nie. E, więc dlatego będziemy musieli sobie w przyszłym odcinku napisać własną e, procedurę okna i będziemy musieli ją tak napisać, żeby wysyłała nam w którymś momencie tą wiadomość W M quit. Najchętniej pewnie byśmy napisali, że po zamknięciu okna. Eee, czy jest tu coś, co jeszcze powinienem omówić? Myślę, że nie. Więc jakbyście chcieli, żebym omówił coś bardziej dokładnie, powiedzmy coś bardziej teoretycznie eee, z dzisiejszego odcinka, to napiszcie w komentarzu też, jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, tam subskrypcję, czy cokolwiek się teraz na YouTubie zostawia. Eee, ja, ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia. Miłego dnia.